Pion, czyli Wielkopolski Portal Informacyjny Osób Niepełnosprawnych, jest jedną z placówek Stowarzyszenia Na Tak, które zapewnia wsparcie osobom z niepełnosprawnością intelektualną oraz ich rodzinom na każdym etapie życia.
Dobry.
Dzisiaj w ramach projektu Akademia Nowoczesnego Patriotyzmu rozmawiamy z panią Eweliną Węglewską, redaktor naczelną portalu Pion, oraz panią Katarzyną Bartoszewicz, sekretarzem redakcji. Dlaczego akurat wybrały panie działanie w portalu?
Portal internetowy było to coś nowego, gdzie no naprawdę yy, no mogłam, mogłam, uważałam, że mogłam zacząć, ja mogę zacząć się rozwijać, mogę spróbować coś nowego i jest to nowe medium, które, które też wypadałoby poznać, bo dziennikarz no, powinien być obeznany ze wszystkim, co, co jest na tym rynku, także to przypadkiem było to, że akurat trafiło się takie ogłoszenie, kiedy ja byłam w tym projekcie u Kawalerów Maltańskich, ale praca już tutaj no raczej przypadkiem nie jest, no można powiedzieć, że znalazłam się we właściwym czasie, we właściwym miejscu.
No a ja, tak jak wspomniałam wcześniej, to był też projekt, podobnie jak koleżanka z Fundacji Kawalerów Maltańskich. No i właśnie przez ten staż y, Urzędu Pracy pojawiło się tam ogłoszenie i e, za namową też rodziny powiedzieli: spróbuj. Wzięłam telefon, zadzwoniłam, przyjęli. Najpierw było to pisanie krótkich informacji gdzieś tam zebranych w internecie i później powoli ta droga nie toczyła się tak, że teraz jestem tutaj takim wsparciem głównie redaktor naczelnym, czyli zajmuję się sprawami administracyjnymi portalu, no i takimi związanymi z codziennym funkcjonowaniem.
Jakie są pani marzenia związane z portalem? Co chciałyby panie, żeby portal sobą reprezentował, co dawał ludziom?
Żeby portal ciągle się rozwijał, żeby coraz więcej ludzi na portalu chciało publikować swoje teksty, żeby teksty były jeszcze ciekawsze, jeszcze barwniejsze i żeby jak najwięcej ludzi na ten portal zaglądało
Jako sekretarz e, życzyłabym sobie, e, żeby w przyszłości miał większe fundusze.
i żeby więcej reklam było.
I żeby było więcej reklam, bo dzięki temu my mamy pracę i dzięki temu możemy dawać innym to, o czym powiedziała koleżanka, czyli więcej informacji, więcej nowości, więcej ciekawych artykułów, bo to, myślę, jest potrzebne.
Jak panie rozumieją patriotyzm?
Patriotyzmem w dzisiejszych czasach i w tym świecie, w którym teraz żyjemy, tu i teraz, chyba jest właśnie dobra praca, Uczciwość, jak najlepsze wypełnianie swoich obowiązków zawodowych, społecznych, rodzinnych. I chyba właśnie, właśnie to, bo ale przede wszystkim właśnie postawiła na tą uczciwość. Na uczciwość, taką otwar- takie otwarcie na świat, na problemy drugiego człowieka, nie zamykanie się w sobie. Mimo że jesteśmy portalem internetowym i tutaj działamy, to nie spędzanie dwudziestu czterech godzin przed ekranem monitora czy przed laptopem, ale również znalezienie trochę czasu na y, życie z ludźmi, życie z drugim człowiekiem i, i właśnie otwarcie na niego.
Ja myślę, że dla mnie patriotyzm, poza tym, co powiedziała koleżanka, to też jest takie zaufanie, które się buduje latami do drugiego człowieka. I takie to, co przez cały czas naszej rozmowy się przewija u mnie, wsparcie. Wsparcie w dążeniu do celu, nie, nie zamykanie się na ten cel i takie bycie po prostu ze sobą, gdzieś tam z rodziną, z przyjaciółmi i bycie zadowolonym z tego, co się robi, gdzie się jest w danej chwili. Ja myślę, że tyle.
Dziękujemy bardzo.